Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o objawach uszkodzonego łożyska koła. Jest to bardzo ważny temat, ponieważ uszkodzone łożysko może prowadzić do poważnych problemów, takich jak utrata kontroli nad pojazdem lub nawet wypadek. W filmie omówię następujące objawy. Hałas. Uszkodzone łożysko często wydaje głośny, szeleszczący lub buczący dźwięk. Dźwięk ten może być słyszalny podczas jazdy po prostej drodze lub podczas skręcania. Drgania. Uszkodzone łożysko może powodować drgania kierownicy lub całego samochodu. Drgania te mogą być odczuwalne podczas jazdy po nierównej drodze lub podczas hamowania. Luzy. Uszkodzone łożysko może powodować luzy w kole. Luzy te można wyczuć, poruszając kołem góra-dół lub na boki. Wzrost temperatury. Uszkodzone łożysko może powodować wzrost temperatury piasti koła. Wzrost temperatury można wyczuć, dotykając piasti koła po jeździe. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Uszkodzone łożysko należy wymienić jak najszybciej, aby uniknąć poważniejszych problemów. W filmie pokażę również, jak samodzielnie sprawdzić, czy łożysko koła jest uszkodzone. Zapraszam do oglądania. Łożyska koł są narażone na zużycie z powodu wielu czynników, w tym zła jakość dróg, jazda po nierównych drogach z dziurami i wybojami. Może powodować nadmierne obciążenie łożysk, prowadząc do ich uszkodzenia. Niewłaściwe smarowanie. Niewystarczająca ilość smaru lub jego zanieczyszczenie może prowadzić do zwiększenia tarcia i przyspieszonego zużycia łożysk. Uszkodzenia mechaniczne. Uderzenia w krawężniki, dziury lub inne przeszkody mogą uszkodzić łożyska. Naturalne zużycie. Jak każdą część samochodu, łożyska koł ulegają naturalnemu zużyciu w miarę upływu czasu i przejechanych kilometrów. Istnieje kilka typowych objawów, które mogą wskazywać na uszkodzone łożysko koła. Hałas koła. Najczęstszym objawem jest hałas dobiegający z koła, który może przypominać szumienie, szumienie, które nasila się wraz ze wzrostem prędkości. Stukanie. Głośne, rytmiczne stukanie, które może być słyszalne podczas jazdy po nierównej nawierzchni. Zgrzytanie. Metaliczny zgrzyt, który może być słyszalny podczas skręcania lub przyspieszania. Szumienie. Szumienie, które nasila się wraz ze wzrostem prędkości. Stukanie. Głośne, rytmiczne stukanie, które może być słyszalne podczas jazdy po nierównej nawierzchni. Zgrzytanie. Metaliczny zgrzyt, który może być słyszalny podczas skręcania lub przyspieszania.
Luz w kole. Uszkodzone łożysko może powodować luz w kole, który można wyczuć podczas poruszania kołem góra-dol lub na boki. Drgania kierownicy. Uszkodzone łożysko może powodować drgania kierownicy, szczególnie podczas jazdy z większą prędkością. Nierównomierne zużycie opon. Uszkodzone łożysko może powodować nierównomierne zużycie opon, ponieważ koło nie obraca się prawidłowo. Jeśli podejrzewasz, że łożysko koła jest uszkodzone, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i wymienić uszkodzone łożysko. W celu diagnostyki mechanik może posłuchać hałasu. Mechanik będzie słuchał hałasu dobiegającego z koła, aby zidentyfikować jego rodzaj i umiejscowienie. Sprawdzić luz w kole. Mechanik sprawdzi luz w kole, poruszając nim góra-dol i na boki. Podnieść samochód i obrócić kołem. Mechanik podniesie samochód i obróci kołem, aby sprawdzić, czy obraca się ono płynnie i bez hałasu. Sprawdzić temperaturę łożyska. Mechanik może sprawdzić temperaturę łożyska za pomocą termometru na podczerwień. Uszkodzone łożysko będzie miało wyższą temperaturę niż sprawne. Jeśli łożysko koła jest uszkodzone, należy je jak najszybciej wymienić. Wymiana łożyska koła jest stosunkowo prosta procedura, która można wykonać w większości warsztatów samochodowych. Wymiana łożyska koła obejmuje demontaż koła i piasti. Mechanik zdemontuje koło i piastę, aby uzyskać dostęp do łożyska. Wyjęcie uszkodzonego łożyska. Mechanik wyjmie uszkodzone łożysko z piasti. Włożenie nowego łożyska. Mechanik włoży nowe łożysko do piasti. Montaż koła i piasti. Mechanik zamontuje koło i piastę z powrotem na samochodzie. Po wymianie łożyska koła ważne jest, aby sprawdzić geometrię zawieszenia, aby upewnić się, że koła są prawidłowo ustawione. Ruch koła może być wyczuwalny, jeśli podczas jazdy czujesz, że koło pływa lub tańczy, może to oznaczać uszkodzone łożysko. Ten objaw jest szczególnie zauważalny podczas jazdy po nierównej nawierzchni. Lekkie przednie zawieszenie. Uszkodzone łożysko może również powodować, że przednie zawieszenie samochodu będzie wydawać się lżejsze. Dzieje się tak, ponieważ łożysko nie jest w stanie prawidłowo amortyzować wstrząsów. AutoCheck. Jeśli podejrzewasz, że łożysko koła jest uszkodzone, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i zalecić odpowiednia naprawę.
Wymiana uszkodzonych łożysk koł. Najczęstszym sposobem naprawy uszkodzonego łożyska koła jest jego wymiana. Jest to stosunkowo prosta procedura, która można wykonać w większości warsztatów samochodowych. Pamiętaj, nie ignoruj objawów uszkodzonego łożyska koła. Jazda z uszkodzonym łożyskiem może być niebezpieczna i może prowadzić do poważniejszych uszkodzeń samochodu. Udaj się do mechanika jak najszybciej, aby zdiagnozować problem i zalecić odpowiednia naprawę. Wymiana uszkodzonych łożysk kołu jest stosunkowo prosta procedura, która można wykonać w większości warsztatów samochodowych. Uszkodzone łożysko koła może również powodować hałas podczas jazdy. Hałas ten może być głośniejszy podczas skręcania lub przyspieszania. Jeśli nie jesteś pewien, czy łożysko koła jest uszkodzone, możesz poprosić mechanika o sprawdzenie go. Wymiana łożyska koła jest stosunkowo niedroga naprawa. Uszkodzone łożysko koła może być poważnym problemem, dlatego ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika, aby zdiagnozować problem i zalecić odpowiednia naprawę.